W tym roku naukę rozpoczęło 95 pierwszoklasistów. Zapytaliśmy ich o wrażenia z pierwszego tygodnia nauki.
Tydzień chodzenia do liceum zaczął się bardzo obiecująco. Jest bardzo fajna atmosfera, bardzo mili nauczyciele, całkiem inaczej niż w gimnazjum, bo w gimnazjum to obchodzili się z nami jak z dziećmi, a tutaj już jak z dorosłymi ludźmi, którzy mogą podejmować za siebie decyzje i jest bardzo fajnie.
Dobry. W liceum mi się podoba. Trochę mała szkoła, ale jest okej. Lubię moje koleżanki z klasy trzeciej D. I w ogóle jest wszystko okej. No. W porządku.
No, witam serdecznie. Pierwszy tydzień no, pozytywny, jak dla mnie. Na razie luzy, luzy w szkole i niech tak pozostanie. No, ogólnie pozytywny. Moich rodziców pozdrawiam serdecznie. I wszystkich, których znam.
Witam Was wszystkich. Podoba mi się pierwszy dzień w szkole. Dużo mam znajomych, kilku nauczycieli znam. Nauka jest dosyć na razie prosta. Mam nadzieję, że taka zostanie do końca. No, pozdrawiam wszystkich znajomych. No i koniec.
Tak, nazywam się Daria Kurek, chodzę do pierwszej C, profil przyrodniczo-językowy i informatyczno-prawna. No i generalnie szkoła mi się podoba. No i może być.
Z tegoż liceum jestem bardzo zadowolona, nauczyciele są bardzo mili, uczniowie też w porządku. Obawiałem się, że szczególnie chłopcy ze starszych klas będą tu jakoś odgrażać się albo wyzywać za to, że ktoś ma jakieś kalectwo albo że ktoś ma gorsze ubrania, ale to jest pełna kultura na wysokim poziomie. Jestem ogólnie bardzo zadowolona i cieszę się, że chodzę do tego liceum, a nie do innego.
Urząd Miejski w Sławnie organizuje dwa konkursy, fotograficzny i literacki. O szczegółach opowie nam pani Rita Sadowska.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałam troszeczkę opowiedzieć na temat Europejskich Dni Dziedzictwa, akcji społecznej, akcji edukacyjnej, która funkcjonuje w całej Europie od 1985 roku i od kilku lat jest bardzo rozpowszechniona na terenie naszego kraju, a po raz drugi akcję tą urzeczywistniamy w naszym Sławnie.
Europejskie Dni Dziedzictwa funkcjonują czy odbywają się zawsze we wrześniu, co roku we wrześniu. W tym roku mamy w związku z tym przygotowane dla dzieci, młodzieży, ale też i dorosłych mieszkańców Sławna dwa konkursy związane bezpośrednio z tematem, który to temat tegoroczny brzmi na odsiecz zabytkom, szlakami grodów i twierdz. Konkurs literacki pod tytułem Moje podwórko, twierdza niezdobyta jest metaforą, która ma za zadanie przybliżyć nam nasze sławieńskie podwórka, tak przez lata no, niechciane, brzydkie, zaniedbane, a jednak mające swoją historię, mające swój klimat, podwórka, które żyły swoim życiem, tworzyła się tam pewnego rodzaju enklawa. Z tego powodu na pewno wiele osób ma różnego rodzaju wspomnień. To przecież nie są blokowiska, gdzie wszystko było widoczne, natomiast w naszych małych podwórkach odbywały się różnego rodzaju i wojny, i walki. I dlatego taki tytuł tego konkursu, bezpośrednio nawiązujący do hasła tegorocznych EDD. Natomiast konkurs fotograficzny pod tytułem Tropiciel Historii został przygotowany z potrzeby, z takiej potrzeby, że ikonografia miasta Sławna z okresu międzywojennego jest dosyć znana. Ostatnimi laty jest bardzo właśnie rozpowszechnione poszukiwanie i zdobywanie różnego rodzaju widokówek z naszego Sławna przedwojennego. Natomiast jeśli chodzi o lata 40., lata 50., 60., w tym czasie, kiedy Sławno przechodziło metamorfozę i zmieniał się diametralnie wygląd naszego miasta, z tego okresu mamy bardzo mało różnego rodzaju zdjęć. Zdjęcia wtedy wykonywane były drogie, one w tej chwili mogą znajdować się w albumach, no i na to liczymy, że właśnie z tych albumów, czy to młodzież, czy to rodzice, może dziadkowie, bardzo zachęcamy tutaj właśnie osoby starsze, żeby się zaangażowały w te nasze konkursy, aby właśnie próbowały odszukać zdjęcia, na których z pewnością będą jakieś osoby, postacie, bo to są mury, jakiś zarys architektury naszego miasta, który już prawdopodobnie nie istnieje. I zachęcamy, żeby właśnie na podstawie tych zdjęć dokonać jakby porównania, wykonać następne zdjęcie i zobaczyć, jak to miasto nasze się zmieniło. Celem naszym jest, abyśmy pokazali zarówno zdjęcia z lat 40., 50., 60., jak i zdjęcia obecne i chcielibyśmy przygotować może do końca tego roku wystawę, która funkcjonowałaby w Urzędzie Miasta, być może w szkole, która sobie zażyczy tego rodzaju wystawę. Natomiast jeśli chodzi o konkurs literacki, chcielibyśmy mieć te materiały, żebyśmy mogli w przyszłości się nimi posługiwać. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam do udziału w naszych konkursach.
W Urzędzie Miasta zainstalowano urządzenie z bezpłatnym dostępem do internetu. Nazywa się PIAP. I teraz zobaczymy, co to znaczy. PIAP to Public Internet Access Points, czyli publiczne punkty dostępu do internetu. Zobaczmy, czy znajdziemy tu stronę naszej szkoły. Okay. Internet działa bardzo szybko i tym, którzy nie mają go w domu, polecamy przyjście do Urzędu Miasta. Jest 7 rano, 9 września, środa. Właśnie żegnamy grupę uczniów z naszej szkoły, która wyjeżdża na wycieczkę na Mazury.
Dzień dobry, dzisiaj jest środa, 7 rano, jedziemy na wycieczkę na Mazury.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy zostają w szkole.
Tak. Bardzo się cieszę.
Żałujcie, że nie jedziecie.
Tak.
Coś.
No i co jeszcze można powiedzieć? No uczcie się, żebyśmy mieli dobrą frekwencję dzięki wam.
11 września, 8:30, wszystko jest ok, wróciliśmy szczęśliwie, jesteśmy zadowoleni z całej wycieczki, każdy jest zadowolony i w ogóle było bardzo fajnie.
Jak słychać po głosie, coś nie tak.
Jak słychać po głosie, właśnie jesteśmy wszyscy zachrypnięci, nie dawaliśmy rady, ale jakoś się nam udało.